Dobra.
Gdzie grale mam?
<coughs> Szukaj.
To nawiew tak syczy?
Co?
To nawiew tak syczy?
<coughs> Tak.
W sobotę kopane i w sobotę zrzucane, tylko że po tygodniu. Pozarastało tu? Dobra, otwarte. O, git. Odpinać?
Będzie?
Będzie.
Co będzie go odwrócić? Bo później będzie ciężko zaczepić. Weź tam podłóż i odczep ten.
No jedź.
No trzeba ciśnienie zobaczyć, jakie jest. Dobra, zrzucaj to. Dawaj, składziemy. Ach. Jakąś pałkę trzeba tu dać. Ale żeby się nie poubijało ten.
Jakaś biedronkę to mam. Jeszcze czerwoną kropeczkę widzę. Dzisiaj sobota i inna robota. Daj, weź tu pod spodem, ja to będę trzymała.
Pa, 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 pa. Niepotrzebnie to burta się otwierało. Mogło mi spaść.
Dobra, pozbiera się, tylko najgorzej tam do tego kanału leci. Masz tego, na zginaki. Większe wiadro ci daję. Może ci będzie potrzebne, co? Będzie aż tyle zginaków? A do tamtego rzucaj takie opłówki, o taka o. Ja zaraz skończę tam w chałupie. W chałupie. <laughs> W chałupie. Skończę tam w domu i przyjdę, będę wyrywała kwiatki, bo muszę dzisiaj tulipany posadzić. Ale dziś nie ma w tych ziemniakach takich misiaczków, jakichś bałwanków, nie? Kiedyś były. Szkoda, że nie ma takich misiaczków.
No, wszystko leci, kur.
Postaw tu worek jeden, drugi.
No jak uważasz. Nie.
No i po co to tam przy tego się już?
No patrzę, czy widać coś. Żeby ktoś nie myślał, że tylko głos podstawiony.
A, tak.
Będzie podział majątku, pokażę filmy, jak ja zapierdzielam, a młody siedzi w domu.
Hi, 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 hi.
I będzie materiał dowodowy.
Zabieraj.
Młody śpi, a ja muszę zrzucać ziemniaki.
Warto się cieszy, że młody kierownica kręci.
I młody chce połowę majątku.
Damy mu, ale bez piwnicy.
Piwnica jest moja.
Tak. Szczęście się jeszcze nigdzie nie wybierał.
Tak będzie. Oj, to nie ma czasu tutaj wybierać i przebierać.
Ale czasami...
Połowa zrobiona. I zrzucamy sobie dalej. Dobra, nie ma co nagrywać cały czas tego samego. Nagrywam babcię, jak się czai. Będziesz tu przebiegać? Naokoło idź. Ziemniakiem dostaniesz i się skończy twoje cwaniakowanie. Już końcówka. Nigdy tak szybko nie zbieraliśmy ziemniaków też. No, tak wcześnie, tak szybko. Wiadomo, o co chodzi. No, zawsze się czailiśmy do połowy października. Teraz we wrześniu zebraliśmy. Nie mam dużo wybranych tych zgniak. Kurde, nawet nie mogę trafić, no. O, znowu glebogryzarka pojechała, Jezu. Skończę tylko zrzucać i przyjdę. I koniec. No, jeszcze sobie worki wrzucimy. Dokopałem się do komentarza, który sugerował, żebyśmy wszystko w workach tutaj stawiali na przyczepie. I później sypywali. No w sumie nie głupie. Czy będzie łatwiej? Zaraz zobaczę, sprawdzę sobie. Okej. Okay. No i co? I się zablokowały?
I się zblokowały torbacze małe. No zasadniczo dosyć wygodnie było. No może, może. O, drugi worek. Hopa. I stopniowo puszczę. No. O, mam, mam was. Były ziemniaki, ziemniaków nie ma. O, chwilkę zajęło.
Bo my nie będziemy tutaj te...
A czekaj, tu kwiatki chcecie wyrzucać. No to niech to stoi.
No wycinam, bo to widzisz, na zimę to trzeba to posprzątać, żeby to jakoś na wiosnę było gdzie posadzić.
Czekaj, to pasowałoby pozbierać pewnie.
To są jeżówki. O, tutaj stały jest ta, ta jeżówka.
To jest ta jeżówka?
Jedna kępa i tam druga kępa. Muszę je teraz pościnać, georginie wykopać do piwnicy. O, to białe. Chciałam pozaznaczyć. Ziemniaki zostały zrzucone, tak? O, ile śmieci. Tyle zgnilaków?
Więcej ich jest.
Więcej? A tam w środku rzuciłeś?
Niestety.
Tak o, rafę weź oprzyj obok. Tutaj macie blisko i macie mniej kwiatków, a ja mam daleko, to ja sobie tworzę burtę i będę zrzucała.
No to ja zabiorę całkiem.
O, bo najlepiej by było przez piśnikowe zanieść tam do suszarki.
Otwierać wam te burty?
Tamtą jedną burtę, tą drugą nie, bo później źle będzie. Dobra, i wyrzucamy kwiatki z ogródka i z ogródków, a później będziemy sadzić, co?
Cebula.
Cebulę. Niech to powietrze wychodzi, patrz jak parują marchewki moje.
Marchewki ci parują.
No popatrz, no ściana mokra, drzwi mokre, a, a jest ciepło.
Pokaż, gdzie te twoje cebula. No pokaż te kwiatki.
To jest jedna cebula, a patrz, jakie ładne kwiatki mają. Taki kolor. Patrz, jak ktoś nie wierzy, to jest na jednej gałązce, patrz, widzisz? Jedna gałązka jest taki i taki po środku. Takie polskie, widzisz? <laughs> Biało-czerwone. Tu są naszykowane doniczki z ziemią, ale mam jeszcze więcej doniczek, muszę poprzynosić. A tu mam, tada! <laughs> W tym roku nakarmię myszę i myślę, moje oczy zobaczą. Zostanie jeszcze dla moich oczu. Co to jest? Co to widać? Tulipany. Jak ja nie będę koso kosiła, to więcej już mi nie kupuj.
A co one są oznaczone jakoś? Bo one są różne odmiany.
Yy, są. Tutaj są takie właśnie,
Tak, jest. Jest nazwa.
tu się podzieliłam.
Kolory fioletu. To są fioletowe, jest.
Takie pojedyncze, o, pojedyncze pakowane. Miałam taką ulotkę.
To są te chyba zielone takie śmieszne.
Takie, takie śmieszne właśnie, o. Te pojedyncze pakowane to są takie śmiesznotki, o. No zobaczymy, co to będzie z tego. Ale mam dużo. O.
Twoje urodzinowe tulipany.
Tylko musisz się wyhodować.
Na twoje urodziny żeby zakwitły. <laughs> Nie? Patrzcie.
Tu jest chyba czterysta sztuk.
Tu mam słonecznik i widziałam na TikToku, że ze słonecznika robi się takiego jeżyka. Tik, tik, tik. O, już babcia już działa, kurs.
Myślałem, że coś tam kurde spadło.
Babcia już działa, a ja się opierdzielam.
Jeża ze słonecznika.
Tak. W ziemniaka się go tak wpikuje i oczka się przykleja.
No to już nie lepiej goździki użyć?
Ale to jest, wiesz, natura. Dzieciom.
Goździk też naturalny.
No ale wiesz, trzeba kupić, a słonecznik jest swój.
To ci go nie zjem.
Nie.
Czy to jest ozdobne tylko? Nie znam się.
Nie wiem. Pokaż, masz w środku coś?
Aż ci zęby powypadają.
A, nie, ma ziarenko.
Ma ziarenko. No to da się zjeść.
O, o.
To ja biorę.
Da się zjeść. Bez śmieciów w domu? Hop, hop. O, kwiatuszki moje zakurzyły się.
Oj. Mama, kurczę, chce mieć przyczepę wolną. To niosę. Co mi zostało? A tak kierownik nie może się obrudzić, rozumiem. Rozumiem.
Uważaj na moje gwoździe, kurwa!
Kurna! Jeszcze gwoździe.
Co będę prostował?
Jezu!
Zostaw je, to na czarną godzinę.
Chyba jak słońce zgaśnie.
Czego wy te burty otwieracie? A, tu będzie ten, tak?
Mama kwiaty chce rzucać.
Kwiaty tędy rzucać chcę.
Tak jest.
To to już niepotrzebne chyba, co?
No nie. Fajnie się wo- z worków sypywało.
Fajnie? To chcesz na drugi rok w workach?
Spróbowałbym. Tylko trzeba worki kupić, trzeba wydać.
Ach, ty się... Ty się nerwowy robisz.
Trzeba się wykosztować.
Ty się nerwowy teraz robisz i...
Mhm.
Ja narzekam, ty nerwowy jesteś?
Ojej.
Tam cię w komentarzach obsmarowali.
No i co z tego? Ja się nie przejmuję jak ty.
Ja?
No.
Ja się śmieję.
No ty, tak, ja nawet nie wspominam o tym.
Ale ja lubię się śmiać. Politycznie się nie wypowiadaj. Ty wieśniaku tylko rób w polu.
No to...
<laughs> Kurwa, inteligen...
No macie, no to...
inteligencja się kurwa znalazła.
No to dziś zrzucanie ziemniaków, cały dzień. Się tak skradasz jakby krab. Co ty tu masz?
Przemieszczam się. A taką cmentarną chciałam nakrywać, żeby mysza mi się zjadła.
Może.
Tulipany się sadzi tak.
Mama chce tulipany chować.
No ale to weź sobie jakiś taki.
A to nie jest na arbuza?
<laughs> Nie, to jest na tulipana.
No ale, ale...
Co? No, no. To są koszyczki na tulipany. Sadzi się ziemię, wpina się i
No ale nie możesz do piwnicy za nic? Za ciepło?
Krzysiek, tulipany zimują w ziemi. Już jest czas do piątego października posadzić.
To zakop, to zakop całkiem w ziemi.
No tak, tak było. I, i mysza.
No ale nie, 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 ty tak pół góry tylko zakopałeś, jak kopiec yy, kreta zrobiłaś. Zakop całkiem. Mysza nie znajdzie.
Dobra, dzisiaj robimy tak.
Całkiem tak równo, trzeba wyrównać normalnie.
Mini koparko.
Dobra.
Nie, to trzeba tak na sztyj zakopać. Nie, jak ty takie kopce robiłaś. Ja wiem, jak ty robiłaś.
Ja ukrywałam tylko te doniczki, żebym widziała, gdzie one są.
To zrób kopiec i patykiem zaznacz.
Dobrze, zaznaczę patykiem.
No i ty nic nie ruszy, nie trzeba nic robić.
Jak zrobię tak, jak Kocisko mówi?
Ta, ja pierniczę, to trzeba mieć...
Tulipany urosną? Będzie na wiosnę robotem kosić tulipany.
To trzeba mieć instynkt myszy. Ja, ja już...
Cztery stówy w plecy będzie.
Patrz, kot i instynkt myszy.
Ja już, ja już tyle myszy zjadłem, że mam instynkt.
O Jezu, chory już będzie udawał.
Cebule nie posiane, one czekają na sianie.
O, haczyk na, świn- na szynkę.
<laughs> Szyneczkę.
Zostaw, odłóż mi.
Z kwiatuszka.
Wędzić będziemy niebawem. Bo nie ma co jeść.
Dobra, na razie ślimaki mogę ci uwędzić na razie.
Jak już? Tutaj jest już zrobione? Można odjeżdżać. Tato załamany, że znowu z opony powietrze schodzi. I, i chodzi nerwowy.
Czekaj, a co, z traktora?
No tak schodzi trochę.
Uuu, a się nie widziałam, co wy tak zaglądaliście.
A co? A, tu widzę bab babcine kwiatki.
Pytałam się, nie... Bo tylko babcia wyrzuciła na razie, a ja kubki robię, bo... Bo mam daleko, Mika podjechać. Ale pierwsze chcę w ogródku.
Uuu.
Artusio mi ponosi.
To taka zdechlizna tu w środku. O, to już trzeba wy...
No, starość, nie radość, trzeba wykresać.
To już powoli można wycinać. Skąd ty tą czapkę masz? Skąd ty tą czapkę?
Z pudełka! A ja myślałam, że tamto pudełko od...
Myślisz, że Władek wytrzyma globogzarkę Bomet?
Nie, mi się wydaje, że on chyba padnie.
Padnie i będzie trzeba tym zielonym jeździć.
Też tak myślisz?
No jak?
Jak czuję, słyszę z daleka, jak on...
Ja.
Dusi się, nie?
Z Grudziądzką już sobie ledwo co radził. To za perły masz.
Pamiętaj. Haha, słuchaj, stare to jest dobre wino, więcej nic. Jak do starego traktora nową maszynę. Ona go ją zajedzie. A to łodygi takie jeszcze, uuu, do nieba. No nie? Mierzyłeś się z tytaniem jaki duży?
Dwa i pół metra.
No. Gdzie ten Władek? Władek jak już idzie. <laughs> Jak resztę Władków.
Na wystawę.
<laughs> Do sanatorium.
Seminarium.
Z seminarium.
Dobra, kończymy.
Dobra, przerwa na obiad, a później dalej wyrywanie.